Mocy na boku, w hey! Mocy! Na boków, ratujcie! Zeżarłyby mnie jak nic. Trupy je zwabiły. Dzięki, żeście mnie nie zostawili, choć tyle mi się poszczęściło. Poszczęściło? Może i tak. Zaraziłeś się niedawno? I dlatego zajmujesz się wywozem zwłok? Co? A, nie. Wywożę trupy, bo mi dobrze płacą. Hmm. Ale przecież nie masz odporności na choroby, jak wiedźmini i czarodzieje. Nie, ja tam nie jestem żadnym zakazanym mutantem, nie ma obawy. Po prostu mnie się żadne choróbska nie mają. Co się w ogóle stało? Najpierw ośka poszła, to zlazłem z wozu sprawdzić, czy da się co z nią zrobić. A tu jak cośik nie zawyje od lasu. Kobyłka dęba stanęła, jakby ją już wilcy w żyć gryźli. Wóz się przewrócił, i fru, cały ładunek na mnie. – A koń cię? Ano, poleciała w cholerę. Ech, eee, u mnie to tak zawsze. Jak nie urok, to wóz umrzyków się sypie na łeb. Będziesz musiał się postarać o nowy wóz. Ten trzeba spalić, to szybko. A nie dałoby się tych trupów gdzieś ich zakopać? Wóz przecie można naprawić. Jeśli ktoś się dowie, że przewoziłeś na tym wozie ofiary zarazy, nikt cię więcej nie wynajmie. A muszą się od razu dowiadywać? Jeśli wy nikomu nie powiecie, ja sam też nie powiem. I rozwleczesz zarazę po całej okolicy. Ech, no jak mus to mus. Macie czym ognia skrzesać? No, zajęły się jak słoma. Miałem szczęście, że na was trafiłem. Dzięki za pomoc i dobrą radę! Poradzę ci jeszcze, żebyś się porządnie wyszorował w domu i spalił to ubranie. Pewno, pewno. Ale mówię wam, mnie się choroby nie mają. Oby tak było. Bywaj. Ożeż kurwa, ale smród...